Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissNew, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Salt, czyli naszej pięknej, drogiej soli. Jesteśmy na wyspie, na której ostatnio skończyliśmy, jest tutaj kilku piratów i ja właściwie jeszcze chciałem podejść, bo wiem, że oni często przy ogniskach potrafią mieć tu swoje drewno. Wezmę miecz, bo będzie łatwiej. Oni mają drewno, tak jak tutaj. I to są po dwa, po dwie, trzy sztuki, więc pomyślałem, że właściwie podejdę. Jeśli bym musiał kogoś załatwić, to załatwię i zbiorę sobie oczywiście to drewno. O. Ktoś gdzieś tu się na mnie rzucił, chodź. Czemu cię nie trafiłem? Gdzie mnie tutaj tniesz? Strasznie mało mi zadają teraz obrażeń. O, jeszcze kolejne jakieś drewno randomowe znalazłem. Tutaj nie ma drewna. A nie, jest jakieś jedno. Ej, tu jest całkiem sporo drewna. Myślę, że moglibyśmy tutaj właściwie obejść po troszku sobie tą wyspę i sobie coś tutaj zebrać. Bo jak oczywiście pamiętacie, ostatnio zrobiliśmy sobie... Zrobiliśmy sobie ostatnio yy, statek i niestety troszkę drewna zużyłem. I muszę trochę odrobić moje zapasy. Tu jest kolejne drewno. Proszę bardzo. I potrzebuję oczywiście zwykłego drewna. Lepsze drewno na razie nie jest mi potrzebne. Ale na razie zobaczymy, jak z czasem wyjdzie. Bo nie wiem, czy do zrobienia tego najlepszego statku będę potrzebował tego lepszego drewna. Okej, to jest kolejne drewno, bardzo miło. Cieszy mnie to. Niestety nie ma tutaj lepszego drewna, które mogłoby tam w jakiejś ilości na wyspach, myślę, po jeden, po dwa się pojawiać. A jeśli nie będzie mnie oczywiście stać, to będę pływał sobie pewnie po wyspach obok i starał się zebrać to drewno w jakiś tam prostszy lub trudniejszy sposób. Okej, to chyba tyle. No chodź. Hmm, nie aż tak dużo obrażeń. No dzięki. Au! A tu drugi jeszcze jest. Proszę bardzo. Jeszcze dostałem coś od ciebie. Teraz tak, tu jest ognisko. Nie, nie będziemy marnować dnia. Stawiamy nasz piękny, duży, piracki statek. Troszkę stary, ale nie jesteśmy w stanie nic na to poradzić. O, już jesteśmy na górze. Jeszcze, tak, skrzynia zniknęła. Skrzynia zniknęła. Ja oczywiście na razie nie będę tutaj nic kładł, bo jest to dla mnie troszkę bez sensu. A, żagiel miałem odpalić. To jest największy problem z tym. On nie ma chyba lepszego, nie? Nie, nie ma. To jest stary statek piracki, nie ma się tutaj oczywiście na co napalać. I będziemy sobie płynąć. No i nie wiem, czy on płynie szybciej? Płynie na pewno dosyć spoko, ale mógłby na pewno szybciej. O, pytanie, czy ja mogę na przykład z, tej, z, tej sta, z tego stateczku...
Ło, dobra, może lepiej nie róbmy tak, bo myślałem, że już mi się wysypie gra. Chciałem go tu postawić i spróbować zdjąć ten żagiel, ale może jednak lepiej nie. Myślę, że statek jest całkiem okej, poza tym, że jest strasznie prosty w budowie, strasznie taki trochę kwadratowy. Ma tylko jeden żagiel. Myślałem, że taki statek będzie miał na przykład tutaj pierwszy taki mniejszy żagiel, tutaj z tyłu większy. Niestety nie. Niestety nie, tutaj też nic nie ma. Ja, jak pamiętacie, mam oczywiście skrzynkę, którą mógłbym sobie tutaj postawić. Ale to chyba nie ma sensu, bo to jest pięć slotów, w których mógłbym coś tam sobie upchnąć, a jednak większego sensu to chyba nie ma, bo i tak nie mam limitu e, rzeczy noszenia przy sobie. A mogę na spokojnie sobie tutaj coś skraftać. Jeszcze widzę, że to mogę wrzucić, a nie. Trzech sztuk nie mogę. A z tego mogę zrobić... O, z tego też mogę zrobić buty. To zróbmy może z tego buty i zobaczymy sobie, czy są lepsze od moich. Jeszcze sprawdzę tylko na sekstansie. Dobra, płyniemy w bardzo dobrym kierunku. Tylko south nam się zwiększa, a tego nie chciałem. Eee, gdzie jest północ? Północ jest w tamtym kierunku, dobra. To troszkę trzeba zmienić kurs. Troszkę skręcić na prawo. Żebyśmy płynęli na W, ale żebyśmy też płynęli na N. Jakoś tak. Eee, tak? No mniej więcej jakoś tak. Bo N jest tam. W jest tam. Dobra, powinno być ok. Względnie. Będziemy to sprawdzać za jakiś czas. Ja oczywiście miałem sprawdzić te buty. pięć Physical Armora i trzy do sprintu, kiedy trwa dzień. To proszę bardzo, mam lepsze buciki. Tu zebrałem oczywiście jeszcze jedne, jakieś tam spodnie. A właściwie mogę mieć dwie, dwa pierścienie naraz, nie mogę mieć. A to mi daje Adornment, a to mi daje Physical Armor i Adornment. Myślę, że na razie to. Old Worn Ring. To oczywiście nam z Jeżobrodego wyleciało. Jak ja to go sobie ładnie nazwałem. Nie wiem też, jak leczą bandaże, bo one pewnie leczą na takiej zasadzie, że leczą co jakiś czas po trochu. Mam też dwa paintingi. Aha, mogę je sobie założyć jak chcę, tak? Mogę sobie nawet tam postawić. Okej. <laughs> Aha, widzę, że do drewna przylega. Czyli mogę sobie nawet na ziemi położyć. Nie, na tym statku chyba nie będę na razie nic stawiał. Bo nie mam, oczywiście... A mogę niby obracać, ale nie mogę obracać. No dobra. Bo oczywiście nie ma tutaj zbytnio co... A, chociaż... Ja mogę to zabrać potem? Nie! Nie!
Ja nie mogę tego zabrać. Dobra, nie, więcej tutaj nie stawiam. <laughs> Nie myślałem o tym, że będę mógł. Dobra, fail lekki. Ja chcę oczywiście jak najwięcej obrazów mieć na swoim statku, czyli ten, który sobie stworzę, ten najlepszy. Już mamy dziesięć west, proszę bardzo, i mamy szesnaście south, czyli leciutko się poprawiło, bo mieliśmy bodajże siedemnaście. No i niestety to troszkę trwa takie pływanie. Nie jest to zbytnio, powiedzmy, ekscytujące, ale zaraz sobie dopłyniemy, myślę, do tej wyspy. Lekko ją sobie przebadamy, bo muszę też parę rzeczy zebrać, żeby to nie było takie ciągłe pływanie. I myślę, że ogólnie, żeby dopłynąć na wyspę, gdzie jest ten cały merchant, który jest w stanie nam podobno zlecić to zadanie, ja sobie myślę, że dopłynę sam, nie będę was tym męczył zbyt długo i zobaczymy się oczywiście, kiedy już go tam sobie znajdę. Być może do tego czasu ogarnę sobie też jakieś bomby i będziemy mogli sobie, nie wiem, albo wrócić na tamtą wyspę i rozwalić te statuły, albo znaleźć inną wyspę, na której te statuły sobie znajdziemy. W tym momencie robiłbym tak. Robiłbym tak. Eee, Okej, może być. Jolo! Proszę bardzo. Już widzę drewno, jest bardzo fajnie. Trochę pusta wyspa, bo nie widzę ognisk. Jest już lepsze drewno, dobra. Względnie powinno być dobrze. I jest. Lecimy na brzeg. Aha, to jest po prostu krzaczek wychodzący z drzewa. Dobra, nie ma problemu. Ile ja mam tych lepszych drewienek? Dziewięć, dobra. Myślę, że w okolicach dziesięciu potrzebowałbym na ten lepszy statek. No na ten potrzebowałem dziesięć, nie wiem ile na tamten konkretnie. To sobie bierzemy. A mój stateczek sobie płynie, okej. O, to były dwa. Dobra. Bez komentarza. Bez komentarza. On sobie płynie gdzie chce. Nie przeszkadzam mu. Czemu ta górka jest taka wysoka? Coś na niej jest? W ogóle jest strasznie pusta. Jakieś fibersy widzę, ale to chyba tyle. Aż nie chce mi się po nie biec. No pusto tu strasznie coś. Ja bym nie narzekał, jakbym spotykał sporą ilość kupców, bo oczywiście mógłbym sobie kupić sporo rzeczy, bo jakoś jak mam te sześćset coś golda, a nie, już teraz pewnie ze czterysta albo pięćset, bo kupiłem ten obraz od niego, to kupiłbym sobie sporo drewna, kupiłbym sobie jakieś inne zapasy. A niestety nie ma tutaj zbyt dużej ilości kupców. Ja nie trafiam na takie wyspy, gdzie jest duża ilość kupców.
O, tam jest jeszcze drewienko. Dobra, o dwa, trzy, pięknie. Czasem się opłaca jednak ruszyć. Po drewno. No i narzekałem oczywiście też trochę, że tyle tego drewna, że cały czas muszę łazić i zbierać. Ale ja wiem, że to mi się oczywiście przyda. Tu zużyłem czterdzieści, to teraz to czterdzieści musi do mnie wrócić w jakiś tam sposób. Yy, my płynęliśmy w tamtą stronę. Dobra. No, o tym mówiłem, że jest kwadratowy. Dobra. Jesteśmy już na... Nie no, dalej nie mogę tego zebrać. Nie jestem w stanie po prostu. No i oczywiście taka podróż będzie troszkę trwała. Jedzenie gdzieś tutaj, coś, picie. Może jabłka? Z dwa? Jak stoimy z tym? Już jest dwanaście west. Byliśmy na jeden, więc już właściwie połowa drogi, jeśli chodzi o zachód, jest za nami. A jak było z Southem? South dalej niestety jest dosyć wysoki. Hmm. Co mówi nam nasz kompas? Nie, kompas. A nie, kompas był pod trójką. Że północ jest tam? No to leciutko jeszcze trzeba odbić. O, proszę bardzo, gdzieś między te wyspy. Tu jest w ogóle piaszczysta wyspa, nie wiem, czy to jest połączone, ale jeśli jest piaszczysta, to chętnie bym się tam zatrzymał, bo było napisane właśnie, że na piaszczystych wyspach jest większa szansa na te kamienie całe, z których będę mógł tworzyć bomby, a jednak chciałbym robić jakiś progres, zrobić te bomby, bo po pierwsze, nigdy ich nie robiłem, po drugie, chciałbym wysadzić te statuły i móc sobie zrobić jakieś lepsze itemki. To myślę byłoby coś fajnego. I mam nadzieję, że za bardzo nie nudzi was to, jak czasami sobie tutaj powiedzmy pływam, czy staram się nagrywać wszystko, co robię, eksplorując. Bo myślę, że jakbym wszystko pomijał, to też za fajnie by nie było. No i tu mamy fajną wyspę, widzę, bo już jest mnóstwo, nie wiem, czy to pieńki, czy to drewna. Teraz tak, ty się tu zatrzymaj. Ja sobie tu popłynę. Pięknie. Mogę się unosić, to z tego się bardzo cieszę. Mój statek no, może tam sobie płynąć, robić co chce. Nie chcę się tutaj dostać do tego pirata, który gdzieś tu był. O! Dobra, uciekamy leciutko. Au! Za sześć mnie, tak? Dobra, to teraz ja ciebie. No, ładnie sieka, nie powiem. Nie spodziewałem się tutaj aż kogoś takiego. Torch holder. Właśnie, od razu będę mógł zobaczyć, jak działają bandaże. Bandaże, powiedzmy, dajmy sobie pod siódemkę.
Aha, w ten sposób, dobra. Tylko po ile to mnie będzie leczyło? Co ile? A, jeszcze dwadzieścia sekund, czyli w okolicy trzydziestu. Drewienko, jakieś coś. Pilnował dosyć słabych rzeczy, z tego co widzę. No, ale jakiś tam rubin wypadł. I to tyle naprawdę? Myślałem, że coś ciekawszego tu będzie. Nie wiem jak tam ta wyspa, bo jest ich tam sporo. Jeśli to byliby zwykli piraci, okej. Jeśli byliby to ci czerwoni, to miałbym lekko przerąbane. E, mój stateczek gdzieś tu. I lecimy oczywiście na tą wyspę. Ten jest o tyle fajny, że ja tutaj od razu mam e, koło, powiedzmy, do sterowania. Nie wiem, jak ono się fachowo nazywa. Szczerze nie wiem. No też nie jest trochę, powiedzmy, przymocowane do tego, ale to, to pomijmy. To pomijmy. Oni są jak coś czarni dziwnie. Czy jesteście mocniejsi niż wasi koledzy z innych wysp? Battle Master. Trzymaj go tak? Nie, nie, nie. Nie, to są ci czerwoni. To są ci czerwoni. Tu może być kapitan. Tu może być kapitan. Może nawet tam jest kapitan. Nie jestem w stanie stwierdzić na chwilę obecną. Ale spróbujemy w niego strzelić i może tu przyjdzie. Chociaż to jest... To może być też ten kartograf. The Captain's Navigator. Dobra, to jest jakiś nawigator. Ała. Dobra. Chodź z powrotem. Zastanawiam się, czy jak wejdę do wody... A, tak samo. No chodź, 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 chodź. No, nie muszę chyba aż tyle wchodzić do tej wody. Tak, nie muszę. Dobra, to, jest, to będzie przyjemniejsze. Niestety on chodzi swoimi dziwnymi ścieżkami, nie jestem w stanie w niego czasem strzelić. Tak jak to teraz robię, mu w głowę. Dobra. Idzie to całkiem sprawnie. Oczywiście gościu strasznie mnie męczy tym, że sobie chodzi jak chce. Zaraz powinien zginąć. Jeszcze jeden strzał i go nie ma. A, oczywiście go nie trafiłem. W tym momencie muszę go trafić, muszę go trafić. Chodź tu. Chodź tu, to zależy od... O! O! <laughs> Serio za trzy mnie uderzył? Tylko za trzy, a ja się tak strasznie bałem do niego podejść. To już ci mi chyba więcej robią. Zdecydowanie po siedem, to już nie jest aż tak miło. Ale robią mi mniej niż ostatnio. O, ale zacznijcie chodzić jakimiś normalnymi ścieżkami. Normalnymi ścieżkami. Oh my god. Jakie to jest męczące, jak trzeba w nich tak strzelać. A chodzą jakimiś swoimi ścieżkami. Dobra, woda. Taktyczna woda teraz jest. Oh my god, wolę ci już tak wykończyć. Mafinka, coś tam, coś tam. Kto to jest? Bo jest znowu inaczej ubrany. Shipwright. No chodź tu. O! To, to bym poprawił w tej grze, zdecydowanie. Że oni są tak, tacy męczący strasznie. Oni tak strasznie chodzą swoim, zamiast iść na wprost do nas, to sobie chodzą jak chcą. O. No, idzie sobie, idzie, idzie i nagle się odwraca i idzie jakąś inną dziwną ścieżką. Zaraz mi się w ogóle, może mogą mi się skończyć strzały. Tak w nich strzelam. O. Gościu nie jest oczywiście w stanie zbytnio mi zrobić nic. No chodź, chodź, chodź. A, nie jest w stanie mi nic zrobić, ale ja jestem też niewiele mu w stanie zrobić. Dobra. Poszło. Jest jakaś skrzynka, to przynajmniej tyle. Yy, leczyć się nie będę na razie. O, tu jest jakaś strzała. Tam jest jeszcze jeden, do którego nie muszę podchodzić. Dobra, jest taktyczny pieniek. To można sobie tu coś porobić. Wiem, że jest taktyczny pieniek. Oni niestety są za głupi, żeby ogarnąć, co to jest taktyczny pieniek. Mm, I poszukamy sobie ich oczywiście tutaj szefa, który powinien być właściwie ubrany na czarno. Powinien być przy jakiejś wysepce. Wysepce, e, wiosce. Dobra, sporo was tu. Czterech albo trzech. Wioska jest tam. Jeszcze się szybko rozejrzeć. Będę musiał się też stąd szybko ewakuować, jak już go załatwię. My god, nie to zrobiłem. Kompletnie nie to chciałem zrobić. Cały czas zapominam, że nie pod tym samym mam oczywiście e, przypisane bandaże i kilof. Dobra. O!
Tu jest taktyczny pieniek, odsuń się. Tu jest taktyczny pieniek. Ty się boisz podejść do taktycznego pieńka. Chodź, chodź. Oh my god, chyba z tobą powalczę w ten sposób, że cię będę tłukł. Dobra, na luzie, na luzie powinienem cię rozwalić. Wow. Drugi się rzucił. I chyba nie dostał. Okej. No, a sobie poszedł. To mi w ogóle nie przeszkadza. Muszę znaleźć kapitana, tu jest. Może tak. Może najpierw to ja sobie wykorzystam wszystko, co mogę, żeby polepszyć swoją sytuację. E, jestem zbyt pełny. Dobra, to powiedzmy, że przyspieszymy się. E, nałożymy sobie truciznę. Coś jeszcze jestem w stanie zrobić? Chyba nie. Nie, to nie jest kapitan. To nie jest kapitan. Gdzie on idzie? Oh my god, spadaj stąd. Dobra, chodź. Taktyczny pień, spadaj stąd. Wracaj tu. O, taktyczny pieniek. No i dostajesz jakieś tam obrażenia, widzę, ale nie aż takie, jakbym chciał. Mógłby też sam zginąć, teoretycznie. Nie wie, co zrobić, nie wie, co zrobić. O, zginżesz wreszcie. Dobra. O, co to jest? Deck fire pit. A raised fire pit to place on both decks. Pięknie! Mam jakiś, e, powiedzmy sobie, e, fire pit, jak to się nazywa? E, mamy jakieś... O nie, tu nie będę podchodził. Mam jakieś ognisko, dzięki któremu będę, które będę mógł sobie postawić na statku. Jeszcze chciałbym zobaczyć, ile mi strzał zostało. osiemnaście. Myślę, że trochę dorobię. E, z tego względu, że mogą mi się w trakcie skończyć. A nie chciałbym jednak ryzykować tego. I to już musi być nasz drogi kapitan, bo jeśli to nie będzie nasz drogi kapitan, to będzie dziwne strasznie. Nie wiem też, czy walczyć z nim przy wodzie, czy walczyć z nim... Gdzie? Okej, czterdzieści osiem powinno na luzie wystarczyć. Teraz tak, yy... jeszcze jedna trucizna. Okej. Kurde, tu jeszcze jeden łazi.
Dobra, może w ten sposób. Eee, tu jest ten pieniek. Może najpierw wykorzystam ich to ognisko i przeczekam do rana. Do ranka. Dobra, powinno być git. Aha. Eee, może już mogę użyć trucizny. Nie, no dobra. Nie trafiłem. Kapitan Bobo. Dobra, ucieka. Wow, kapitan Bobo, spokojnie. Chodź tu do mnie, kapitanie Bobo. Nie za bardzo wiesz, co się dzieje, co? Kapitan Bobo jest w miarę słaby. Niestety kapitana Bobo nie widzę, bo idzie pod światło. Dobra, już. Tylko dziwi mnie to, czemu zadał mi tylko trzy obrażenia. Chodź. Chodź na solo. Siedem. Pierwszy kapitan, z którym się będę tłukł. No on mi... Ja mu tłukę ładne obrażenia, a on mnie tłucze po cztery. Wow, za dwadzieścia sześć. Wow. To ja może sobie stanę. Użyję bandaża. Rzeczywiście ktoś miał rację, że te bandaże mogą się przydać. Eee... Skraftuję sobie ze trzy jeszcze. Proszę bardzo. I zobaczmy, jaki łup został nam. Aha, jakieś buty, które dają nam minus pięć do kosztów yy, uniku. Okej, i coś jeszcze dostałem właściwie ciekawego? A, na pewno nie dostałem części chyba. Czy dostałem helm material? A nie, dostałem. Dobra, to mamy już dwie części. Bardzo się z tego cieszę. Będziemy mogli oczywiście sobie kontynuować bardzo fajnie naszą rozgrywkę. I zostały nam tylko dwie części do zdobycia. Fajnie, że zdobyłem y, to z tego kapitana, który był dosyć słaby, nie licząc tego jednego kryta, który mi sprzedał, który był strasznie dziwny. Póki co, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Będziemy kontynuować w kolejnym, czyli myślę, że już dopłynę sam na tamtą wyspę, chyba że coś mi przerwie po drodze. Tam, gdzie możemy zrobić ten statek. Póki co, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!